Mamy nowości końcowo-sezonowe i mamy również nowość od naszego cenionego, lubionego polskiego producenta, czyli od Shimy. I widzę już, że to są rękawice, no właśnie. Widzę, ale nie wiem do końca, no co ja patrzę.
Co to jest? Michał zawsze w dziesiątkę, nowości z początku roku 2023, ale trochę trafił w dziesiątkę, bo jak w Shimie się coś bardzo dobrze sprzedaje, to są w marcu, a później są we wrześniu. Tak jest z dostępnością.
Update'y.
Nie, tak jest z dostępnością.
Aha, <laughs> czyli to jest drugi rzut, rozumiem.
Tak szybko schodzą. Kupujcie, póki są, bo to jest drugi rzut i to cały czas można traktować trochę jako nowość. A mianowicie skórzane, klasyczne rękawiczki, nie na ten sprzęt, co za nami, natomiast dobrze wygląda.
Poka to, poka, chcę zobaczyć.
Rękawiczki z TFL-u. A co za tym idzie, pewnie znacie już dobrze ten skrót, czyli generalnie rękawica, która w cudzysłowie oczywiście ma odbijać promienie słoneczne, a co za tym idzie nie nagrzewać się. Mimo że tu nie widzimy szeregu wentylacji, to faktycznie w rękawicach jest przyjemny chłód. To oczywiście też w cudzysłowiu, ona po prostu aż tak tych promieni słonecznych, można powiedzieć, nie przyciąga. A jeśli chodzi o tą wersję, którą najbardziej lubię, bo to tu kryje się całe bezpieczeństwo, kryje się taki fajny system, a właściwie materiał, jak Super Fabric, który zapobiega tego, żeby wyrwało nam rękę z barku. A tak serio, żeby po prostu, żebyśmy byli <laughs> bardziej bezpieczni, ten Super Fabric zapewnia nam to, że jak już lądujemy jak kot prawie na cztery łapy, to żeby po prostu jak najmniejsza krzywda nam się stała.
To żeby te łapy zachować, a żeby nie zawadzić je, żeby po prostu tarcie asfaltu nie doprowadziło do tego, że te ręce gdzieś na tym asfalcie zostaną i rzeczywiście tam, dosłownie tak powiedziałeś, może z barków je wybić albo wyrwać nawet.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie.
Nie straszymy tutaj.
Nie straszymy, ale koniecznie zapraszamy Was wszystkich, żeby te rękawice przymierzyć.
Myślałem, że powiesz przetestować. <laughs>
Przetestować myślę, że nie do końca. Zaufamy tutaj kolegom z Shimy, że robią robotę, zresztą pełne certyfikaty tutaj rękawiczki mają, ale koniecznie przyjechać, przymierzyć, bo to jak ta rękawica jest wygodna, to ja mówię to też jako fan powiedzmy tych marek bardziej premium, czy to Dainese, czy innych czołowych producentów rękawic. To jak te rękawice są wygodne, to naprawdę niektórzy mogliby się uczyć.
A mam trudne pytanie, chcesz?
No, dawaj.
Bo mówisz, że one odbijają promienie słoneczne i przez to się nie nagrzewają, a co z ciepłem, które my wytwarzamy? Ono w jakiś sposób jest odprowadzane od wewnątrz?
Tak, dlatego że jak między palcami sobie zobaczysz, to masz jakby, one są, one są perforacja.
Mhm. Odpowietrzniki widzę. Perforacja jest.
Także wy nie widzicie tutaj tej perforacji zewnętrznej, bo po prostu sama skóra i ten materiał TFL, jakby ta technologia byłaby zaburzona. Ona tu musi być pełna, żeby oddychała sobie tą drugą częścią, żeby te w cudzysłowie promienie słoneczne były od nas odbijane. Działa to, faktycznie to działa, a na pewno wiedzą to osoby, które już zakupiły kurtkę z tej technologii. Jeśli chodzi o tą technologię zapoczątkowała to marka Held, niemiecka, zresztą bardzo dobra marka kurtek. Natomiast Shima pokazała, że można to zrobić za prawie 1/3 ceny i wcale nie jest to gorsze.
Teraz Polska.
Dokładnie. Polska musi być silna i tak jak silna jest nasza polska marka Shima, jeśli chodzi o motocyklówkę, jak fajnie się rozwijają chłopaki, trzeba to docenić. Jeśli ktoś szuka dobrej jakościowo produktów, i to też nie do końca z tej takiej budżetowej już półki, bo rękawice gdzieś tam podchodzą pod w okolice 300 zł, a kurtka już grubo przekracza 1000, jeśli chodzi o tą technologię, więc to już jest powiedzmy taka ugruntowana średnia półka, ale bardzo dobra, bardzo wygodna i przede wszystkim turbo bezpieczna. Cóż zrobić? Przyjść do nas na Zakopiankę i przekonać się, że to są zaje fajne rękawice i dodatkowo wisi tam też kurtka na TFL-u.
Przymierzyć.
Jak ktoś jeszcze nie ma kurtki, to też zapraszamy po kurtkę i wtedy mamy bardzo fajny set. Można jeszcze korzystać z końcówki sezonu.
Zaje fajne rękawice Shima Shadow z technologią TFL Yo. Słuchajcie, <laughs> zadajcie pytanie w komentarzach, jeżeli chcecie dowiedzieć coś więcej, chociaż myślę, że Kamil tutaj bardzo mocno wyczerpał ten temat. I przyjdźcie, tak jak Kamil mówi, koniecznie na Zakopiańską 171A w Krakowie. Przekonajcie się na własnych dłoniach, jak te rękawice leżą. Coś jeszcze chciałeś dodać?
Nie, powiedziałem Ci, że idealnie zakończyłeś ten film, <laughs> idealnie go podsumowałeś. Zapraszamy na kolejne nasze filmy.
I obserwujcie koniecznie nasz kanał Moto Mio po więcej takich fajnych nowości. Z przymrużeniem oka, jak od Shimy.